W tej części powiemy sobie, jak zadbać o blizny w okolicy krocza. Jeżeli jest wskazanie do nacięcia krocza w trakcie porodu, zazwyczaj jest ono pod kątem około 45 stopni i najczęściej po stronie prawej. Może też się tak zdarzyć, że dojdzie do pęknięcia krocza, ale generalnie dbanie o blizny w okolicy krocza będzie przebiegało na tej samej zasadzie, niezależnie czy to było nacięcie krocza czy pęknięcie. Co jest ważne w pierwszych dobach po porodzie? Zwróć uwagę na to, żeby jak najczęściej wietrzyć krocze, czyli jeżeli możesz, to nie zakładaj bielizny, jeżeli leżysz, to leż na podkładzie poporodowym, tak żeby po prostu ten rejon ciała miał jak największy dostęp do powietrza, bo wtedy też te rany szybciej będą się goiły. Oprócz wietrzenia ważna jest też higiena krocza, czyli jeżeli idziesz do toalety, to po każdym oddaniu moczu czy stolca przemyj krocze. Może być to sama woda, może być jakiś środek do higieny intymnej i pomocna może być butelka z dzióbkiem, czyli wtedy łatwiej Ci dotrzeć w tą okolicę krocza, po prostu wykorzystując tą butelkę i ściskając ją, przemywasz po prostu tą okolicę krocza. Są też takie dedykowane butelki, które mają taki dzióbek z zawijasem. Możesz ją oczywiście zakupić, ale często też sprawdza po prostu się ta butelka po wodzie. Przy karmieniu piersią, tak jak już wcześniej wspominałam, ilość odchodów połogowych może być większa, więc wtedy też zwróć uwagę na to, żeby po karmieniu, jeżeli masz taką możliwość, pójść do toalety i podmyć tą okolicę krocza. Po podmyciu osuszasz ten rejon jednorazowym ręcznikiem papierowym. Kolejna zasada na czas połogu, starasz się nie korzystać z kąpieli. Czyli chodzi o to, żeby po prostu długo nie moczyć tej rany, bo wiadomo, że wtedy po prostu ten rejon będzie się gorzej goił. Więc jeżeli masz możliwość, skorzystaj z prysznica. Przez pierwsze 2 tygodnie staraj się jak najmniej siedzieć. Jeżeli siedzisz, będziesz obciążała po prostu ten rejon blizny. Kolejna rzecz. Jeżeli słyszałaś takie zalecenia, aby do wyprawki wyposażyć się w koło poporodowe, czy tak zwaną poduszkę z dziurką, Już Ci mówię, dlaczego nie warto. Często jest to zalecane po to, aby zmniejszyć dolegliwości bólowe w czasie siedzenia, jeżeli masz właśnie ranę w okolicy krocza. I okej, może chwilowo zmniejszy to Tobie te dolegliwości, ale zobacz, co tutaj się dzieje. Jeżeli siedzisz, to tak naprawdę to dno miednicy nie ma prawidłowego podparcia, tak, bo od spodu jest tutaj dziura. No i teraz już te rozciągnięte tkanki po porodzie tak naprawdę są jeszcze bardziej rozciągane i jeżeli tutaj nie ma podparcia, to też rozciągana jest ta okolica rany. Tak więc to może predysponować do tego, że ta rana się rozejdzie, czyli szwy mogą się też rozejść, ale też jak spojrzysz sobie tutaj na mój model, czyli tak jakby balon jest tymi narządami, dnem miednicy i jak usiądziesz sobie właśnie na takiej poduszeczce, no to od góry, jeżeli siedzimy, no to jest to obciążenie, działa grawitacja i te tkanki są obciążane dno miednicy jeszcze bardziej. Więc przez to, że tutaj nie ma podparcia, to jeszcze bardziej one są spychane ku dołowi, tak? Jak sobie można wyobrazić, jak ścisnę ten balon, tak, to one jeszcze niżej schodzą w dół. Więc może to predysponować też do tego, że pojawi się w późniejszym czasie problem z obniżeniem narządów miednicy mniejszej. Więc dlatego kółka nie kupujemy. Ok, no to w takim razie co mam zrobić, jeżeli muszę siedzieć, muszę karmić, tak na przykład w tej pozycji siedzącej, to wtedy spróbuj sobie usiąść po prostu na jaśku, czyli na takiej poduszce cienkiej i to też może Ci dawać zmniejszenie tych dolegliwości bólowych, ale no przez przynajmniej 2 tygodnie po porodzie staramy się po prostu tego siedzenia jak najbardziej unikać. Czyli jeżeli możesz, spróbuj karmić na przykład w pozycji biologicznej, gdzie jesteś trochę odchylona do tyłu, czy jesteś pod kątem i nie siedzisz bezpośrednio na kroczu, czy w pozycji leżenia na boku, więc tutaj warto też dopytać położną, która będzie do Ciebie przychodziła na wizyty patronażowe po porodzie, żeby pomogła Ci dobrać taką pozycję, która będzie dla Ciebie jak najbardziej odpowiednia.
Więc tak jak mówiłam, przez pierwsze 2 tygodnie staramy się unikać siedzenia, więc jeżeli możesz, to odpoczywaj w pozycji półleżącej czy leżącej na plecach, leżącej na boku. Jeżeli chcesz na przykład zjeść obiad, tak, no i chciałabyś nie robić tego w pozycji półleżącej, to spróbuj po prostu zrobić to w pozycji stojącej. Przez te pierwsze 2 tygodnie warto po prostu dać warunki do tego, żeby te tkanki krocza prawidłowo się zagoiły i żeby jak najmniej je obciążać. I teraz jak mobilizować bliznę już tak naprawdę w pierwszych dobach po porodzie. Możesz spróbować w pozycji leżącej skierować swój oddech w okolice krocza. Czyli nie masz wypychać brzucha, tylko starasz się wyobrazić, że na wdechu ten oddech dociera aż w okolice krocza i na wydechu przepona też idzie do góry. Nasz główny mięsień oddechowy, czyli przepona oddechowa, która jest na wysokości mniej więcej dolnych żeber, ona współpracuje z mięśniami dna miednicy i na wdechu przepona oddechowa się obniża, ale też mięśnie dna miednicy pracują lekko ku dołowi, a na wydechu te tkanki idą lekko ku górze. Więc tak naprawdę już sam oddech raz, że wspomoże nam drenaż tkanek, ale też już da pierwszy ruch dla mięśni dna miednicy tak naprawdę i to już będzie taka pierwsza mobilizacja właśnie blizny po porodzie w okolicy krocza. Bezpośrednią pracę w okolicy krocza palpacyjną rozpoczynamy po zagojeniu się rany, czyli u niektórych kobiet jest to w okolicy 4. tygodnia po porodzie, u niektórych ten proces trwa nieco dłużej. Więc jeżeli zobaczysz już, że te tkanki są zagojone, nie ma żadnych strupków, wysięków, położna też oceni, że jest wszystko w porządku, możesz zacząć mobilizację blizny. I teraz jak ona przebiega? Tak naprawdę jest bardzo podobna do masażu krocza, który mogłaś wykonywać przed porodem. I pierwsze, od czego zaczynamy, to oglądanie tej okolicy krocza. Bierzesz lusterko w dłoń i oglądasz, jak to krocze wygląda po porodzie, jak wygląda blizna, żeby oswoić się też z tym, jak ewentualnie zmieniły się te tkanki po porodzie. I teraz, jeżeli rana już jest zagojona, Możesz najpierw zacząć dotykać ten rejon z zewnątrz, czyli dotykasz sobie nad blizną, pod blizną, możesz przejechać na bliźnie. Zobacz, czy masz jakąś różnicę też czucia tych tkanek w rejonie blizny, ale zobacz też, porównaj sobie z tą przeciwną stroną. Czasami jest tak, że druga strona mięśni dna miednicy jest bardziej napięta niż tak naprawdę ten rejon w okolicy blizny. Dlaczego tak się dzieje? Bo może być taka sytuacja, że po prostu ochronnie siadamy na przykład na lewym pośladku, jeżeli bliznę mamy po prawej stronie. I wtedy ta lewa strona bardzo często jest bardziej napięta niż tak naprawdę ta strona po bliźnie, tam gdzie jest blizna. Więc tak naprawdę tą mobilizację okolicy krocza, mobilizację blizny, mobilizację mięśni dna miednicy wykonujemy po obu stronach, więc nieważne po której stronie masz tą bliznę, to zawsze warto też sprawdzić ten rejon po stronie drugiej. Drugi etap to mogą być lekkie uciski, czyli możesz lekko zatopić palec w tkankę, przytrzymać, puścić. Jeżeli czujesz, że w danym miejscu jest jakieś ograniczenie, że czujesz sztywność, jakieś kłucie, pieczenie, możesz kilka razy tą technikę powtórzyć w tym samym miejscu. Możesz to połączyć też z oddechem, czyli na wydechu chcesz lekko zatopić palec w tkankę, na wdechu lekko odpuszczasz, ale nie wychodzisz zupełnie na powierzchnię, nie odpuszczasz tego kontaktu z tkanką, tylko delikatnie wychodzisz na powierzchnię, zostawiając palec na tkance. I z wydechem znowu możesz zatopić palec lekko w tkankę i puszczasz. I tak kilka razy. I możesz opracować sobie ten rejon właśnie nad blizną i pod blizną w ten sposób, czyli ten punkt powiedzmy z 5 razy powtórzyłaś, nie ma żadnych dolegliwości, to przechodzisz sobie obok i to samo wykonujesz od razu w punkcie położonym obok tego, który przed chwilą opracowałaś. I idziesz sobie wzdłuż, po drugiej stronie tak samo i to samo powtarzasz sobie na bliźnie. Czyli możesz iść od końca blizny w kierunku do wejścia do pochwy i w ten sposób sobie opracowujesz te tkanki punkt po punkcie. Kolejną techniką są krążenia, czyli jakby zatapiasz palec w tkankę, czyli to nie jest takie bardzo powierzchowne po samej skórze, tylko chcesz palec nieco wprowadzić w głąb tkanki, ale też nie za mocno, żeby to nie było zbyt bolesne. Czyli musisz wyczuć taki pierwszy wyraźny opór tkanki, zostajesz na tym etapie i wykonujesz takie krążenia. Czyli pokażę to Za chwilę na dłoni też. I tak samo możesz zrobić 5 w jedną stronę, 5 w drugą stronę. To są bardzo powolne ruchy, takim ślimaczym tempem wręcz. Jeżeli czujesz, że w którymś punkcie masz większy dyskomfort, zostań w nim dłużej i czekamy do momentu, aż ta tkanka się rozluźni i będziesz odczuwała sam ucisk, a nie ból, czy pieczenie, czy ciągnięcie, kłucie. I opracowujesz potem punkt znowu obok. To samo po drugiej stronie blizny i na bliźnie. Tak samo sprawdzasz sobie tymi dwoma technikami drugą stronę i środek ścięgnisty krocza. Kolejnym krokiem jest praca wewnątrz. Do niej możesz przejść tak naprawdę po 2-3 tygodniach pracy najpierw na warstwach zewnętrznych. Jeżeli z zewnątrz już czujesz różnicę, że te tkanki są w lepszej ruchomości, nie masz takich zaburzeń czucia czy dolegliwości kłucia, pieczenia, to wtedy możesz sobie już przejść do pracy wewnątrz. I wtedy tak naprawdę te techniki są takie same jak na zewnątrz, tylko palec musisz wprowadzić już do wewnątrz pochwy. Wprowadzasz 1/3 palca i tak samo możesz lekko kompresować, czyli lekko dociskasz, puszczasz ten ucisk. Lekko dociskasz, puszczasz i znowu możesz to połączyć z oddechem, czyli na wydechu lekko dociskasz, puszczasz, czyli takie à la pompowanie. Jeżeli jest ok, przechodzisz do drugiej techniki, czyli krążenie, czyli znowu wchodzisz na tą głębokość tkanki na tyle, ile tkanka Cię wpuszcza, czyli wtedy, kiedy poczujesz pierwszy taki wyraźny opór tkanki, to nie ma być dla Ciebie bardzo bolesne. Możesz czuć lekki dyskomfort, ale nie ból. Czyli powiedzmy w skali od 0 do 10, jeżeli chodzi o ból, gdzie 10 to maksymalne dolegliwości bólowe, to tutaj oscylujemy w tej skali od 0 max do 5, tak? I teraz co wykonujemy? Czyli te ruchy okrężne, czyli tak jak powiedziałam, wchodzisz na głębokość tkanki, pierwszy opór tkanki i wykonujesz delikatne krążenia w jedną stronę i w drugą. Można założyć około 5 krążeń w jedną i w drugą. Jeżeli nie ma żadnych dolegliwości, przechodzisz do punktu obok, a jeżeli masz dolegliwości, zostajesz w tym punkcie nieco dłużej. I w ten sposób opracowujemy sobie tkanki W takiej literce U, czyli tak jakby pochwa była tarczą zegara, tutaj mamy godzinę 12, 6, 3, 9, to od 3 do 9 chcemy te tkanki opracować. Czyli też nie działamy tylko po stronie blizny, ale tak samo po stronie drugiej i w kierunku do odbytu. Teraz chciałabym Wam pokazać, z jakim dociskiem mniej więcej to ma być. Czyli pokażę na swojej dłoni, no bo tutaj łatwiej będzie mi to zobrazować niż na tym modelu miednicy. I teraz docisk ma być taki do pierwszego oporu tkanki, czyli nie działam sobie powierzchownie tylko na skórze, tylko wchodzę, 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 wchodzę. Tu czuję, że wyraźny opór, tkanka mi oporuje i w tym momencie się zatrzymuję. I wtedy mogę sobie zrobić tą technikę pompowania, czyli jeszcze leciutko dociskam, puszczam, ale nie zupełnie, tak? Znowu lekko dociskam, puszczam, cały czas mając kontakt z tkanką i znowu na wydechu lekko dociskam, puszczam. Ta druga technika, czyli krążenia, czyli znowu wchodzę na głębokość tkanki i wykonuję krążenia powolne, ślimaczym tempem w jedną stronę, następnie później w drugą. Tak? Wewnątrz te same dwie techniki, czyli jak wprowadzam sobie palec dopochwowo, to opieram go właśnie o te tkanki i sprawdzam sobie ten rejon między godziną 3 a 9, punkt po punkcie. Mniej więcej będziecie miały 5 punktów do opracowania, czyli w kierunku do odbytu jeden, jeden po bocznej stronie i drugi po bocznej stronie i też dwa po drugiej stronie, czyli łącznie mniej więcej 5 punktów. I tutaj wykonujecie też te techniki pompowania, czyli znowu z wydechem lekko dociskasz, puszczasz, cały czas mając kontakt z tkanką. Powtórz to sobie około 5-7 razy. Jeżeli nie masz dolegliwości, przechodzisz na punkt obok. Druga technika, czyli krążenia. Znowu wchodzisz sobie na głębokość tkanki, na tyle, ile ta tkanka Cię wpuszcza i wykonujesz spokojne krążenia. 5 w jedną, 5 w drugą. Jeżeli potrzebujesz, zostań w tym miejscu nieco dłużej i rozpracuj jeszcze tą tkankę. Masaż blizny dobrze jest wykonywać codziennie lub co drugi dzień. Wiadomo, że nie zawsze są na to możliwości czasowe przy małym dziecku, ale postaraj się poświęcić mniej więcej 5 minut na ten masaż blizny. I może być tak, że tak naprawdę te 5 minut zajmie opracowanie jednego czy dwóch punktów. I to jest zupełnie ok. Nie musisz wszystkich tych technik wykonać za każdym razem. Możesz zacząć sobie od jednej, czyli na przykład do tego pompowania i może być tak, że faktycznie 2 czy 3 punkty zajmą Ci około 5 minut. I to nie jest tak, że to jest wykonane źle. Nawet mała praca, nawet jeżeli poświęcisz na to 2 minuty, zawsze będzie dla Ciebie na plus i będzie to praca do przodu wykonana.
niż jeżeli nie jest zrobione to w ogóle, więc tutaj warto, żeby być po prostu w tym sumiennym. I pamiętajcie, że zawsze, jeżeli macie taką możliwość, to warto skonsultować się z fizjoterapeutką uroginekologiczną, aby ona oceniła właśnie, czy ta blizna już jest prawidłowo zagojona, czy jest prawidłowa jej ruchomość, czy macie prawidłowe czucie. Więc szczególnie jeżeli po tej samodzielnej mobilizacji jeszcze czujecie, że nad czymś warto by było popracować, to naprawdę zachęcam Was do takiej konsultacji. To, co może Was naprowadzić na to, że jeszcze z blizną trzeba popracować, to na pewno dolegliwości bólowe w jej okolicy, na przykład przy siedzeniu, przy staniu, przy dłuższym chodzeniu. Czujecie, że blizna po prostu Was ciągnie, czy kuje, boli, czy nawet promieniuje w okolice uda czy pośladka. Dolegliwości bólowe przy współżyciu. Możecie to odczuwać jako ból na przykład przy wejściu do samej pochwy, czy też ewidentnie z tej okolicy, w której macie bliznę. Problemy z nietrzymaniem moczu, gazy pochwowe, problemy z nietrzymaniem gazów odbytowych czy nietrzymaniem stolca też mogą się związać z tym, że blizna jest mało ruchoma. Jeżeli ona jest sztywna, może zaburzać też pracę mięśni dna miednicy, więc tutaj też warto zadbać o tą bliznę w tych właśnie dolegliwościach i warto się skonsultować z fizjoterapeutą.